Czy kiedykolwiek poczułeś to ukłucie, że czegoś brakuje? Większość ludzi ignoruje głos Boga, myląc boskie wezwanie ze stresem, lękiem lub czystym zbiegiem okoliczności. Możesz robić to właśnie teraz. Ten film nie jest o głoszeniu kazań, jest o duchowym przetrwaniu. Jest o tym, jak zidentyfikować tajną mapę, którą Bóg umieścił w twoim życiu, zanim czas się skończy. Pokażę ci 5 niewidzialnych znaków. Tych, które Biblia nazywa szeptami, które dowodzą, że Bóg wzywa cię do czegoś większego. Jeśli zignorujesz to, co zaraz usłyszysz, ceną będzie żal z życia niewykorzystanego. Obejrzyj do końca, ponieważ ostatni znak jest najpotężniejszy i najbardziej niebezpieczny do zaniedbania. Usuwa wszelkie twoje wymówki. Subskrybuj kanał, zostaw like i włącz powiadomienia, aby niczego nie przegapić. A żeby wiedzieć, że jesteś zaangażowany w te poszukiwanie, skomentuj słowo Amen. Bóg mówi na wiele sposobów, ale czy słuchasz? Najpierw musimy oczyścić hałas. Bóg nie krzyczy pośród chaosu. On szepta w jasności. Musisz stworzyć przestrzeń, by słyszeć. Głos Boga jest subtelny. Jeśli twój umysł jest zawsze włączony na powiadomienia, rozrywkę lub zmartwienia, operujesz na częstotliwości, która blokuje boskość. Żyjemy w erze ciągłego rozproszenia. Od momentu, gdy otwieramy oczy rano, aż do godziny, gdy kładziemy się spać, jesteśmy bombardowani informacjami, żądaniami, hałasami. Media społecznościowe, wiadomości, aktualności, obowiązki. To wir, który nigdy nie ustaje. A pośrodku tego huraganu bodźców głos Boga ginie. Nie dlatego, że On przestał mówić, ale dlatego, że my przestaliśmy słuchać. To jak próba dostrojenia stacji radiowej pośród burzy zakłóceń. Wiesz, że częstotliwość jest tam, ale dźwięk jest zagłuszany przez wszystkie inne stacje konkurujące o twoją uwagę. Bolesna prawda jest taka. Możesz tracić najważniejsze wezwanie swojego życia po prostu dlatego, że nie potrafisz wytrwać 5 minut w ciszy. Kiedy ostatni raz wyłączyłeś wszystko i po prostu istniałeś? Bez muzyki, bez podcastu, bez telewizji, bez telefonu. Większość ludzi boi się ciszy, ponieważ to w niej pojawiają się niewygodne prawdy. To w niej Bóg mówi. Nie oczekuj cudu na niebie. Wezwanie zazwyczaj manifestuje się jako uporczywa idea lub chwilowy pokój pośród burzy. To nie anioł schodzący z neonową tablicą mówiącą, co masz robić. To to uczucie, które miałeś 3 razy w tym tygodniu. Ta myśl, która wróciła wczoraj rano, gdy piłeś kawę. Ta intuicja, która pojawiła się w korku i którą odrzuciłeś jako wyobraźnię. Głos Boga rzadko jest dramatyczny. Jest konsekwentny, uporczywy i głęboko pokojowy.
Nawet gdy wezwanie jest do czegoś trudnego, jest pod spodem pokój, który potwierdza boskie pochodzenie. To jak różnica między lękiem a antycypacją. Lęk cię paraliżuje, antycypacja cię porusza. Musisz się dostroić. Jasność przychodzi, gdy wyłączasz zakłócenia, strach, osąd innych, oczekiwania społeczne i zwracasz się ku ciszy. To dyscyplina. Nie dzieje się naturalnie. Musisz stworzyć rytuały ciszy. Może wczesnym rankiem, zanim dom się obudzi, może wieczorem, po tym jak wszyscy zasną, może spacer bez słuchawek, tylko ty i twoje myśli. A oto sekret. Gdy zaczynasz praktykować to dostrojenie, znaki stają się niepodważalne. Zawsze tam były, ale byłeś zbyt zajęty, by zauważyć. Pierwszy niewidzialny znak jest taki. Nie pasujesz już tam, gdzie jesteś. To święty dyskomfort, swędzenie duszy, którego żadne lekarstwo świata nie uśmierzy. Osiągnąłeś cele, może masz pieniądze lub status, ale czujesz chroniczny brak celu. To nie depresja. To twój duch wołający o ekspansję. Pomyśl ze mną, ile osób znasz, które mają wszystko, co społeczeństwo mówi, że przynosi szczęście, a mimo to żyją puste. Mają samochód, dom, szanowaną pracę, strukturalną rodzinę. Na papierze wszystko jest idealne, ale wewnątrz jest pustka, która żre. Budzą się codziennie i idą do pracy w czymś, co ich nie ekscytuje. Rozmawiają z ludźmi, którzy ich nie wyzwalają. Żyją rutynami, które ich nie transformują. Ta pustka nie jest oznaką niewdzięczności. Jest oznaką, że twój duch jest większy niż przestrzeń, którą zajmujesz. To jak posadzenie gigantycznej sekwoi w małej doniczce. Drzewo będzie próbowało rosnąć, ale będzie uduszone, zdeformowane, uniemożliwione osiągnięcia pełnego potencjału. Nie zostałeś stworzony, by mieścić się w małych przestrzeniach. Zostałeś stworzony, by rosnąć, rozszerzać się, wpływać. Pilność zmiany bez wiedzy o przeznaczeniu jest przerażająca. Czujesz potrzebę wyjścia, porzucenia starych nawyków i nawet kręgów społecznych, ale mapa jeszcze nie została ujawniona. I tu większość ludzi się blokuje. Chcą gwarancji przed krokiem. Chcą widzieć całą drogę oświetloną, zanim ruszą z miejsca. Ale Bóg tak nie działa. Przykład Abrahama jest idealny. Bóg wezwał go, by wyszedł z jego ziemi, nie wiedząc, dokąd idzie. Po prostu powiedział: wyjdź z twojej ziemi, od twojej rodziny i z domu twojego ojca i idź do ziemi, którą ci pokażę. Nie było GPS, nie było planu B, było tylko polecenie, by iść. I Abraham poszedł. Posłuchał, zanim przeznaczenie stało się jasne. Zaufował impulsowi. Jeśli czujesz ten dyskomfort, to niedopasowanie, zwróć uwagę. To pierwszy znak, że Bóg rozszerza twoją zdolność do czegoś większego. Nie walcz z tym. Nie próbuj zmuszać się do dostosowania do tego, co ci już nie służy. Pozwól sobie rosnąć. Pozwól sobie wyjść z małej doniczki. Drugi niewidzialny znak to zbyt wiele zbiegów okoliczności, by były przypadkiem.
Bóg używa powtarzania, by zmusić nas do uwagi. Nie nazywaj tego szczęściem, to boska synchroniczność działająca jak latarnia. Jeśli zaczynasz otrzymywać tę samą wiadomość o służbie, zmianie lub konkretnym talencie z trzech całkowicie różnych źródeł, zwróć uwagę. Dzieje się tak. Czytasz książkę i zdanie głęboko cię porusza. 2 dni później ktoś, kogo ledwo znasz, wspomina dokładnie tę samą ideę w przypadkowej rozmowie. W następnym tygodniu włączasz telewizor i program mówi o tym samym temacie. Otwierasz Biblię losowo i trafiasz dokładnie na werset, który o tym mówi. Wielu ludzi nazywa to zbiegiem okoliczności. Ale gdy ta sama wiadomość pojawia się 3, 4, 5 razy z źródeł bez żadnego połączenia między sobą, musisz zatrzymać się i zapytać, co próbuje mi powiedzieć. Bóg jest uporczywy. Jeśli chce przyciągnąć twoją uwagę do czegoś, powtórzy wiadomość, aż nie będziesz mógł jej dłużej ignorować. Moc medytacji nad tym, co się powtarza, jest transformująca. Zapisz słowa, tematy lub imiona, które pojawiają się wielokrotnie w twoich chwilach modlitwy lub refleksji. To klucze. Prowadź duchowy dziennik. Za każdym razem, gdy coś przyciągnie twoją uwagę w niezwykły sposób, zapisz. Data, kontekst, uczucie. Z czasem zaczniesz widzieć wzorce. Zauważysz, że Bóg tkał narrację, przygotowując cię do czegoś konkretnego. A potem jest ten moment duchowego déjà vu. Wchodzisz w sytuację i czujesz, że była już zapisana, że to dokładnie miejsce, w którym powinieneś być. To uczucie trudne do opisania. Jakby cały wszechświat spiskował, by umieścić cię w tym miejscu, w tym momencie, z tymi ludźmi. Nie planowałeś, nie forsowałeś. Po prostu się stało i wiesz w głębi duszy, że to nie był przypadek. To potwierdzenie, że jesteś na drodze. Bóg cię prowadzi. Synchroniczność po synchroniczności. Pytanie brzmi, czy zwracasz uwagę? Trzeci niewidzialny znak to sprawa, która cię pali. Twoje wezwanie nie jest zadaniem, to pasja, która boli. To coś, co robiłbyś nawet bez wynagrodzenia i co pochłania cię z poczuciem pilności. Każdy z nas ma obszar cierpienia, który dotyka nas najgłębiej. Ta ból, która przekształca się w oburzenie lub współczucie, to twoje pole misji. Może to niesprawiedliwość społeczna, która cię buntuje, może porzucenie starszych, które łamie ci serce, może brak jakościowej edukacji, który cię oburza, może zniszczenie środowiska, które odbiera ci sen. Cokolwiek to jest, jest coś na świecie, czego nie możesz po prostu zignorować i iść dalej. Ten ból nie jest przypadkowy.
Bóg zaszczepił w tobie specyficzną wrażliwość, byś stał się częścią rozwiązania. Nie zostałeś stworzony, by biernie patrzeć na cierpienie, które cię dotyka. Zostałeś stworzony, by działać, by interweniować, by transformować. Podważające pragnienie służby lub tworzenia czegoś jest niepodważalne. Wezwanie pcha cię do budowania mostów, innowacji lub restauracji. To kreatywny impuls, który nie może być stłumiony strachem. Czujesz, że musisz coś zrobić. Musisz zacząć ten projekt. Musisz pomóc tym ludziom. Musisz użyć swoich talentów w sposób, który ma znaczenie. A oto praktyczny test, co sprawia, że tracisz poczucie czasu? Gdzie twój naturalny talent spotyka potrzebę świata? Pomyśl o ostatnich razach, gdy byłeś tak pochłonięty czymś, że zapomniałeś jeść, zapomniałeś spojrzeć na zegarek, zapomniałeś o wszystkim wokół. Co robiłeś? Dla niektórych to nauczanie, dla innych tworzenie sztuki, dla niektórych opieka nad ludźmi, dla innych rozwiązywanie złożonych problemów. Przecięcie między tym, co robisz naturalnie dobrze, a tym, czego świat desperacko potrzebuje, to pierwsza wskazówka twojego wezwania. Tam znajdziesz swój cel. Czwarty niewidzialny znak to pustynia i niezbędny upadek. To najbardziej kontrintuicyjny znak. Bóg często wzywa nas po tym, jak nas złamie. Wezwanie wymaga pustego naczynia, nie pełnego ego i samowystarczalności. Okresy izolacji lub nieoczekiwanej straty nie są karą, są przygotowaniem. To w ciszy straty uczymy się polegać tylko na Jego głosie. Ile biblijnych historii podąża za tym wzorcem? Józef został sprzedany jako niewolnik i uwięziony, zanim stał się gubernatorem Egiptu. Mojżesz spędził 40 lat na pustyni, zanim poprowadził Egzodus. Dawid był ścigany i musiał ukrywać się w jaskiniach, zanim został królem. Paweł oślepł i izolowany, zanim rozpoczął swoje posługiwanie. Jezus pościł 40 dni na pustyni, zanim zaczął swoją publiczną misję. Pustynia nie jest opcjonalna. Jest esencjonalną częścią procesu wezwania. Tam twoje własne siły zawodzą. Tam odkrywasz, że nie możesz nic zrobić w swojej własnej mocy. Tam stajesz się zależny. Nauka całkowitej zależności jest upokarzająca. Ty, który zawsze byłeś silny, zawsze zdolny, zawsze dawałeś radę, nagle jesteś złamany. Twoje strategie już nie działają. Twój talent nie wystarczy. Twoja siła się wyczerpała. I widzisz siebie na kolanach, wrażliwego, obnażonego z wszystkich iluzji samowystarczalności. To bolesne, ale konieczne, ponieważ pycha blokuje boską częstotliwość. Ego przekonuje nas, że już wiemy drogę, że możemy sami, że nie potrzebujemy pomocy. I dopóki w to wierzysz, Bóg nie może cię w pełni użyć. Ponieważ by Bóg pracował przez ciebie, musisz przyznać, że bez Niego jesteś niczym. Upadek czyni nas pokornymi i otwartymi, gotowymi na nowe instrukcje. Tylko gdy przestajesz walczyć i poddajesz się, Bóg może zacząć prawdziwą pracę w tobie. Pustynia nie jest końcem, jest początkiem. Tam jesteś reformowany, rekalibrowany, przygotowany do misji, którą Bóg ma dla ciebie. Jeśli przechodzisz teraz przez trudny okres, okres straty, izolacji, ciszy, nie zniechęcaj się. Może Bóg przygotowuje cię do czegoś wielkiego. Może musisz się opróżnić, by być napełnionym ponownie, tym razem boskim celem. I wreszcie piąty niewidzialny znak, najpotężniejszy. Inni ludzie widzą twoje przeznaczenie. To znak, który usuwa wątpliwości, że to tylko twoja wyobraźnia. Wezwanie jest walidowane przez społeczność. Ludzie o autorytecie, duchowo dojrzali mentorzy, potwierdzają twoją kierunek. Obserwuj, kto to ludzie, którzy cię zachęcają w konkretnym kierunku. Bóg używa posłańców. Nie wszyscy zobaczą, nie wszyscy zrozumieją, ale będą konkretne osoby, osoby chodzące blisko Boga, które spojrzą na ciebie i zobaczą coś, czego może ty sam jeszcze w pełni nie widzisz. Będą cię zachęcać, będą cię wyzwalać, będą cię potwierdzać. I jest też wpływ, który już wywierasz, nawet nie chcąc. Ludzie szukają cię po konkretny rodzaj rady lub pomocy. To mini wezwanie się manifestuje. Zwróć uwagę na to, co ludzie naturalnie od ciebie proszą. Przychodzą prosić o rady dotyczące relacji, kariery, duchowości, kreatywności. To, co inni widzą w tobie, często jest tym, co masz trudności zobaczyć w sobie samym. Myślisz, że to tylko przypadkowa rozmowa, ale dla osoby to było słowo, którego potrzebowała tego dnia. Myślisz, że to tylko mała pomoc, ale dla osoby to było zbawienie, a potem dzieje się nieproszona przepowiednia, gdy ktoś, kto nie zna twojej wewnętrznej walki, mówi ci dokładnie to, co czułeś w sercu. To mrożące. To zewnętrzna walidacja, że nie jesteś szalony. Dzieje się w nieoczekiwanych momentach. Osoba, którą ledwo znasz, zatrzymuje cię i mówi coś, co rezonuje tak głęboko, że czujesz, jakby przeczytała twoją duszę. Te potwierdzenia nie są przypadkiem. To Bóg używający innych ludzi, by pokazać ci, że to, co czujesz, jest realne, że wezwanie jest realne, że musisz zwrócić uwagę i działać. Niepokój, wzorce, pasja, złamanie i potwierdzenie. Zobaczyłeś 5 niewidzialnych znaków, że Bóg wzywa cię do czegoś większego. Pytanie teraz nie brzmi, czy Bóg cię wezwał, ale czy odpowiesz? Cena ignorowania to życie małe, pełne niewykorzystanego potencjału, gdy zostałeś zaprojektowany na wielkość i wieczny wpływ. Czy dojdziesz do końca swojego życia i spojrzysz wstecz z żalem, wiedząc, że było więcej, że mogłeś być więcej, zrobić więcej, wpłynąć więcej, ale nie miałeś odwagi zrobić kroku? Nie popełniaj błędu mylenia ciszy z nieobecnością. Wezwanie jest tam, subtelnie, Bóg mówi. Pytanie brzmi, czy słuchasz? I co ważniejsze, czy jesteś gotów posłuchać? Zacznij dziś słuchać. Zacznij dziś działać. Nie czekaj na wszystkie odpowiedzi. Nie czekaj, aż droga będzie całkowicie oświetlona. Zrób pierwszy krok w kierunku, który Bóg wskazuje i zaufaj, że oświetli następny, gdy będziesz go potrzebować. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że wiadomość rezonowała w twojej duszy. Subskrybuj, zostaw like i włącz powiadomienia. I wzmocnij swoje zobowiązanie do tej nowej podróży, komentując jeszcze raz potężne słowo Amen.